Siemano, witam Was serdecznie tuż przed świętami w tej pięknej scenerii. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować parę wędek. Jednak święty Mikołaj się zjawił i ci, którzy byli grzeczni, czyli łowili fajne ryby, na pewno będą zadowoleni. Takie tutaj mamy dzieła sztuki. Postaram się Wam omówić po kolei. Tutaj mamy pierwszą z lewej. To jest spinning Aspius 3,30 metra. Długość, wykonany w takim pięknym, ciemnym korku, w takiej bordowej omotce, drewno stabilizowane, ciężar wyrzutu 5,25 gram, boleniówka, wędka wykonana dla Tomka Cabana, którego serdecznie pozdrawiam. Pozwolę sobie ją wziąć do ręki, machnąć parę razy. O, naprawdę zasięg potężny będzie. Bardzo, bardzo daleki zasięg rzutowy, duże możliwości, jeśli chodzi o prowadzenie przynęty wysoko, manewrowanie. Chyba taka propozycja, którą ciężko znaleźć na rynku. Co jeszcze warto podkreślić, ta wędka nie ciąży tak w dłoni, nie jest toporna mimo tej długości. Jest bardzo przyjemna. Widać, jak ta szczytówka się tutaj ścienia, jaka jest zbieżność blanku. No, jest moc. Druga pozycja to glasik wykonany dla pana z Holandii, dla pana Richarda. Klasycznie, z takim zasuwanym uchwytem kołowrotka. Tutaj widać, że mamy wyprofilowane. O, co mi się lampa włączyła. Tutaj widać, że mamy wyprofilowany tą stopkę kołowrotka. Piękna czeczota, stabilizowana drewna. Uchwyt typu Ritz, bardzo fajny, taki, który jakbyśmy nie złapali, to będzie nam leżał fajnie w dłoni. Nie sugeruje, profil tutaj nie sugeruje, gdzie mamy trzymać tą wędkę. Taka naprawdę klasyka.
I elegancja. EGO Pure 7 stóp, linka 2,3. Mamy tutaj taką piękną agatową przelotkę pasującą pod kolor omotki. Wszystko taki bursztynowy akcent. No naprawdę pięknie ta wędka wygląda pod suchą muszkę. Poezja, naprawdę. Do tego linka Microskagit czwórka albo trójka. Mamy kapitalny zestaw do suchej muchy na mniejsze rzeki. Tutaj mamy wędkę do nimfy EGO Competitor 11.3, klasyka. Najlepiej sprzedająca się pozycja. Wykonana z takim pomarańczowym akcentem. Fajnie to się komponuje z tą czarną karbonową rękojeścią. Tutaj uzbrojenie w czarne przelotki, więc jest to taka naprawdę wędka, którą trzeba mieć, jeśli chodzi o łowienie na nimfę. Po prostu jedenastka w klasie 3, chociażby tutaj na brdę, to jest tak zwany must have. Pięknie wykonana, naprawdę. No i tutaj mamy jeszcze coś takiego, taki smaczek lipieniowy. Ta po środku jest to 10-stopowa dwójka, oczywiście w karbonie. Bordowa omotka. No piękna wędka do delikatnego łowienia lipieni. Ta w ogóle wędka jest wolna, więc jakby ktoś miał ochotę zrobić sobie fajny prezent na gwiazdkę, to jeszcze jest taka możliwość i wziąć sobie ją tak jakby od razu ze stanu magazynowego, tak? Bo chociaż pewnie długo, długo nie będzie leżeć. To wszystko, co dzisiaj chciałem Wam pokazać odnośnie wędek. No i niedługo przyjdą mikrospeje do łowienia streamerowego. Więc na pewno nie omieszkam Wam zaprezentować te wędki. Pozdrowionka serdecznie. Do zobaczenia nad wodą.